Dyrektorem w firmie Elkoplast Poland. Elkoplast Poland zajmuje się produkcją i montażem kontenerów półpodziemnych oraz podziemnych do zbiórki i segregacji odpadów komunalnych. Główną zasadą i celem tych pojemników jest maksymalne zgromadzenie jak największej ilości odpadów przy minimalizacji zużytego miejsca, czyli przykładowo
Aha, ojej. Aha. Na szczęście nie przeklinamy, to jest to
gniazdo trzech pojemników półpodziemnych czy podziemnych, w którym możemy zbierać około 15 tysięcy
sprośnych rzeczy. Gorzej jakbyśmy głupoty gadali. No, jakbyśmy głupoty gadali, to wtedy tak.
litrów odpadów, może nam zastąpić 14 pojemników 1100-litrowych, więc samochody, które odbierają odpady, mogą podjechać i jednorazowo zabrać bardzo duże ilości odpadów.
Człowiek nieprzyzwyczajony do tego. No. Szczęście są.
Wiąże się to z niższymi kosztami, jeżeli chodzi o transport i odbiór tych odpadów komunalnych. Dodatkowo zajmujemy się od podstaw przygotowaniem projektów poprzez rozplanowanie całych inwestycji finansowych, jeżeli chodzi o posadowienie takich gniazd. W takich gniazdach można zbierać wszystkie rodzaje odpadów, czyli od bio poprzez odpady plastikowe, papierowe, zmieszane oraz szkło. Posiadamy także pojemniki, które mają jakby podwójną funkcję, można zbierać w jednym pojemniku dwie różne frakcje. Jeżeli jest gdzieś mniej miejsca na posadowienie takich zbiorników albo są problemy z wiatami w wspólnotach lub innych miejscach, można wtedy takie gniazdo zmniejszyć do dwóch pojemników, w których można zbierać cztery różne typy odpadów. Aktualnie prowadzimy instalację w Gorzowie Wielkopolskim, tutaj w centrum miasta, w kwadracie. Można przyjechać, zobaczyć. Jutro będzie montaż kontenerów. To są kontenery podziemne, które no, miasto planowało już od dłuższego czasu. W Trzciance zakończyliśmy projekt kontenerów półpodziemnych, 25 sztuk, które są od pojemności od 5000 litrów do 1500 litrów. Czyli w jednym gnieździe znajdują się dwa kontenery 5000 litrów, jeden kontener 3000 litrów i dwa kontenery 1500 litrów. Czyli takie gniazdo zastępuje kilka zbiorników naziemnych opróżnianych oddolnie oraz kilka pojemników 1100-litrowych na kółkach. Wszystkie te pojemniki półpodziemne i podziemne są certyfikowane, spełniają wszystkie europejskie normy. Jest to trend wschodzący w naszym kraju.
w którym gminy i miasta bardzo chętnie teraz korzystają. Staramy się też pomagać naszym klientom, inwestorom w pozyskaniu nawet części środków na te inwestycje. Inwestycja przykładowo takiego gniazda na 4 frakcje to jest pomiędzy 60 a 70 tysięcy złotych, która zwraca się w przeciągu kilku lat.
A co to jest 500 plus?
Skalowana.
Jeżeli chodzi
Czy ja mogę umowę podpisać była?
o trwałość, to te pojemniki wszystkie mają przynajmniej od minimalnej gwarancji 2 lata na jakieś podstawowe tam elementy metalowe do 15-20 lat na pozostałe elementy typu beton, tworzywo sztuczne, więc trwałość, jakość oraz cena są bardzo, bardzo dobrej konfiguracji.
No, nie mówię, że jakby nawet chciał tak, nie? Ja skończymy to.
Elkoplast zajmuje się produkcją tych pojemników już od ponad 20 lat, więc mamy duże doświadczenie, jeżeli chodzi o rynki europejskie. Głównie sprzedajemy Polska, Czechy, Litwa, Niemcy, Belgia, Holandia, Skandynawia i tutaj jeszcze Chorwacja plus Bałkany. Mamy kilkanaście tysięcy pojemników w tej chwili zamontowanych w różnych krajach. Wszystkie pojemniki mogą być kontrolowane poprzez montaż czujników oraz kontroli dostępu. Jest łatwy do nich dostęp, jeżeli chodzi przez lokatorów danych wspólnot mieszkaniowych. Każdy może mieć do niego klucz, więc nie zachodzi problem, jeżeli chodzi o podrzucanie śmieci. Więc kontrola dostępu, czystość w miejscu posadowienia zbiornika, estetyka, no i nowoczesność. To już wszystkie zbiorniki podchodzą pod tak zwany Smart City, Smart Solution, inteligentne rozwiązania. Bardzo łatwo jest zmodernizować, jeżeli chodzi o dodatkowe elementy kontroli, kontrola zapełnienia, która pozwala firmie transportowej, która odbiera śmieci, kontrolować, czy musi podjeżdżać pod śmietnik, czy jest pełny, czy nie jest pełny, nie trzeba wykonywać dodatkowych telefonów. Jeżeli chodzi o ten kierunek, który wyznaczają te pojemniki, to gospodarka odpadami komunalnymi bardzo mocno się rozwija i jednak potrzebuje dużo miejsca, a obecny system pojemników staje się coraz bardziej niewydolny, więc dlatego proponujemy nasze rozwiązania. Zachęcam do kontaktu z naszą firmą. Jeżeli są jakieś pytania, problemy, jeżeli macie jakieś plany, chcieliby Państwo poznać nasze rozwiązania, to zapraszam. Służymy pomocą, z chęcią pokażemy, przedstawimy szerzej to, co już dokonaliśmy i przykładowe projekty, które mogą być skopiowane i realizowane w danych miejscach. Bardzo dziękuję za uwagę.
Już skończę.